Dziś opowiem Wam o trzech gatunkach roślin, które odmienią Twój balkon i taras, a Wy będziecie mogli się cieszyć wspaniałymi kwiatami przez całe lato. Nazywam się Daria i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek Murator Ogroduje. Gotowi? Zaczynamy!
Partnerem odcinka jest producent nawozów marki Bopon.
Maj to zdecydowanie miesiąc kwiatów. Możemy wybierać spośród całej bogatej oferty dostępnych roślin. Wszystko zależy tylko od naszych preferencji i upodobań. Możecie wybierać spośród szerokiej gamy petunii, pelargonii, lobeli, begonii, fuksji, sandawili. Wszystko zależy właśnie od Waszych preferencji i od miejsca. Niektóre z nich nadają się na miejsca typowo słoneczne, inne doskonale sprawdzą się w cieniu, a jeszcze inne, jak na przykład sandewille, pokryją Wasze kratki balkonowe czy pergole. Ukochanymi kwiatami Polaków zdecydowanie są pelargonie i mamy ich naprawdę szeroki wybór w różnych kolorach. Kolorów naprawdę jest mnóstwo. Mamy również sporo odmian. Są tradycyjne, rabatowe, albo nawet możemy wybrać takie bluszczolistne, które pięknie będą zwisały z naszych balkonów. Uprawa pelargonii jest naprawdę bardzo prosta. Są to po prostu kwiaty terminatorki, które są odporne na bardzo dużo warunków, nadają się zarówno na bardzo mocne słońce, jak i do miejsc lekko zacienionych. Aby cieszyć się wspaniałymi kwiatami, w zasadzie wystarczy zastosować trzy proste zabiegi. Podstawowe na pewno to jest nawodnienie. Pelargonie podlewamy praktycznie codziennie, a kiedy są upały, podlewamy je nawet dwa razy dziennie, najlepiej rano i wieczorem. Zwróćmy uwagę na to, aby woda do podlewania była w miarę możliwości ciepła. Pelargonie nie lubią być podlewane taką wodą zimną prosto z wodociągu. Drugą bardzo ważną rzeczą, o której nie możemy zapomnieć, jest nawożenie. Żeby kwiaty balkonowe pięknie kwitły, musimy dbać o regularne podawanie nawozu, ponieważ posadzone w małych korytkach wszystkie wartości odżywcze bardzo szybko się wytracają, a żeby kwiaty pięknie kwitły, potrzebują właśnie dokarmienia. Do wyboru mamy nawozy płynne, które rozpuszczamy z wodą i podlewamy rośliny raz w tygodniu. Możemy zdecydować się też na nawozy w granulacie. Nawozy w granulacie są o tyle wygodne, że stosujemy je po prostu raz w miesiącu. Odpowiednią ilość rozsypujemy bezpośrednio Wkoło rośliny i mieszamy z ziemią. Pamiętajcie, aby przy stosowaniu wszelkiego rodzaju nawozów zawsze stosować zalecenia producenta, ale i również stosować zabezpieczenie oczu czy rąk właśnie rękawicami. Po zastosowaniu nawozu roślinę bardzo mocno podlewamy po to, aby nawóz nam się rozpuścił. Trzecią bardzo ważną rzeczą w pielęgnacji pelargonii jest ogławianie z przekwitniętych kwiatostanów. Każda roślina dąży do zawiązywania nasion i właśnie usuwając kwiaty, które już przekwitły, pobudzamy ją do wypuszczania nowych, kolejnych pączków. Kolejnymi najpopularniejszymi kwiatami na naszych balkonach i tarasach są petunie. Petunie są zdecydowanie królowymi balkonów, ale są też zdecydowanie bardziej kapryśne i bardziej wymagające od pelargonii. Występują również w najróżniejszych kolorach i wzorach. Ich zaletą jest to, że mają przepiękne, dzwonkowate kwiaty i w trakcie lata tworzą wspaniałe, zwisające balkonowe kaskady. Są to rośliny, które potrzebują bardzo intensywnego nawożenia. Najlepiej raz w tygodniu nawozami płynnymi. Do tego ukochane są przez różnego rodzaju mszyce. Dlatego warto obserwować nasze rośliny i w trakcie sezonu należy zastosować odpowiednie zabiegi na pozbycie się tych szkodników. Mszyce na petuniach poznamy po tym, że liście i kwiaty zaczynają się robić takie lekko lepkie i zaczynają się sklejać. Kolejnym zabiegiem, o którym musimy koniecznie pamiętać w przypadku tych kwiatów, i jest to jednak troszkę uciążliwe w sezonie, musimy koniecznie obrywać wszystkie kwiaty, które przekwitły. Podobnie jak w przypadku innych kwiatów balkonowych, nie możemy dopuszczać do tego, aby w tym miejscu zaczęły wytwarzać się torebki nasienne. Wówczas roślina po prostu myśli, że zawiązała już nasiona i nie musi dalej produkować kwiatów w celu dalszego rozwoju. Petunie mają też to do siebie, że w połowie lata, mniej więcej w drugiej połowie lipca, tracą swój urok. Zaczynają już więdnąć, zaczynają wyglądać tak mocno słabo. Ale i na to mamy sposób. Po prostu wystarczy je wówczas bardzo niziutko obciąć. One z czasem pięknie odbiją i zakwitną ponownie i będą cieszyć nas kwiatami aż do jesiennych przymrozków. Najlepiej nawozić je nawozami płynnymi od wiosny do jesieni co siedem dni. Według producenta Bopon dziesięć mililitrów nawozu rozcieńczamy w jeden przecinek dwa litra wody.
Do miejsc bardziej zacisznych i bardziej zacienionych na naszym balkonie możemy wybrać na przykład bardzo egzotyczną fuksję. Zobaczcie tylko, jakie przepiękne są to kwiaty, jak egzotycznie wyglądają. Roślina ta przecudnie wygląda podwieszona właśnie pod balkonem, czy pod tarasem, czy właśnie tak jak ja mam tutaj ją powieszoną na drzewie. Ważne, o czym musimy pamiętać, to że rośliny w wiszących takich pojemnikach bardzo szybko przesychają, czyli musimy je regularnie podlewać, najlepiej codziennie, a kiedy są upały, to podlewamy je nawet dwa razy dziennie, rano i wieczorem. Do tego pamiętajmy, że ziemia w takich pojemnikach bardzo szybko staje się jałowa. Musimy więc pamiętać o systematycznym nawożeniu. Moim sposobem na nawożenie roślin właśnie powieszonych gdzieś wysoko czy umieszczonych w trudno dostępnych miejscach jest stosowanie takich oto pałeczek nawozowych. Jest to doskonałe rozwiązanie dla osób zapominalskich, ponieważ stosujemy te pałeczki tylko raz na trzy miesiące i zapominamy o problemie nawożenia. Według producenta nawozu Bopon w pierwszym kroku musicie zmierzyć średnicę waszej doniczki. Moja ma mniej więcej dwadzieścia centymetrów, dlatego według zaleceń na opakowaniu powinnam użyć cztery pałeczki nawozu. Nawóz wciskamy równomiernie w różne części doniczki i zapominamy o nawożeniu na całe długie trzy miesiące. Niezależnie od tego, na jakie rośliny się zdecydujecie, musicie pamiętać o kilku ważnych rzeczach przy wysadzaniu. Na pewno wszystkie doniczki i korytka balkonowe, w których wysadzacie wasze rośliny, muszą mieć zrobione dziurki od spodu, czyli tak zwane odpływy na wodę. Musicie też pamiętać o tym, aby wysadzać kwiaty do ziemi właśnie najlepiej z przeznaczeniem do kwiatów lub uniwersalnej. Ważne, żeby to była ziemia dobrej jakości. Wybór naprawdę kwiatów jest przeogromny. To, na co się zdecydujecie, w zasadzie zależy tylko od Waszych preferencji. Czy wybierzecie stare, dobre pelargonie, czy bardziej nowoczesne supertunie. To wszystko zależy tylko od Was, a piękne kwiaty będą zdobić Wasz balkon i taras przez cały, cały sezon. Jestem bardzo ciekawa, na co Wy się zdecydowaliście. Czy jesteście wierni jakimś stałym odmianom, które wysadzacie co roku, Czy jednak trochę eksperymentujecie i na przykład skusicie się na nowoczesną supertunię. Jeśli szukacie więcej ogrodowych treści, to koniecznie zasubskrybujcie kanał Murator Ogroduje na YouTubie. Zajrzyjcie również na pozostałe strony Muratora. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki Murator Ogroduje.
Partnerem odcinka jest producent nawozów marki Bopon.